Klejnoty harmonii. Patrz, księżniczka Luna?
To postać z jakiejś starej bajki.
Sprowadzi noc na naszą krainę. Księżniczka musi dostać ten list niezwłocznie. Wiedziałam, że zaraz mi odpowie.
Moja kochana, życie młodego kucyka to nie tylko lektura. Zdobądź przyjaciół.
Wszystkie kucyki w tym mieście są stuknięte. Może księżniczka ma rację? Nie ma jej! O rety, księżniczka Luna!
Brać ją! Ona będzie wiedziała, gdzie jest Celestia!
Nie radzę się zbliżać!
Wracaj tu! Ciemność? Na zawsze? A ta dokąd? Łapać księżniczkę Lunę!
Nie spałeś dzisiaj całą noc. Bardzo niezdrowo dla małego smoka. Klejnoty, klejnoty, klejnoty! O, nikt nie pokona księżniczki Luny bez klejnotów harmonii!
Co to takiego te całe klejnoty harmonii i skąd w ogóle wiedziałaś o księżniczce Lunie? Może ty jesteś szpiegiem?
Nie gorączkuj się tak. Nie jest szpiegiem. Chociaż dobrze wie, co się tu dzieje. Mam rację, tak?
Dużo czytałam o księżniczce Lunie. Żeby się z nią zmierzyć, trzeba wejść w posiadanie klejnotów harmonii. Ale nie wiem, co to takiego, ani gdzie ich szukać, ani do czego służą.
Klejnoty harmonii, krótki przewodnik.
Jak go znalazłaś?
Stał sobie pod K!
O. Klejnotów harmonii jest sześć, ale znanych jest tylko pięć. Dobroć, śmiech, szczodrość, uczciwość i lojalność. O szóstym jak dotąd nic nie wiadomo. Według doniesień pięć klejnotów znajduje się w pradawnym zamku królewskich sióstr, który stoi w tak zwanym...
Lesie Everfree!
A więc w drogę!
Zaraz, zaraz. Dzięki. To miło z waszej strony, ale powinnam to zrobić sama.
Nawet nie ma o czym mówić. My, kucyki, nie puszczamy przyjaciół samych do ciemnego lasu. Trzymamy się razem jak karmel i pieczone jabłka.
Mm. A zwłaszcza, gdy mamy na widoku pieczone jabłka. Co? Są bardzo smaczne.
Uff.